Nazywam się Marshall Teller. Moja rodzina przeprowadziła się tutaj z New Jersey. Może to zabrzmi śmiesznie, ale Eerie w stanie Indiana to najdziwniejsze miejsce na świecie. Przykład pierwszy. Facet, któremu przywożę gazety, to wykapany Elvis Presley.
Dziękuję, mały.
Przykład drugi. W śmieciach grzebie autentyczny Yeti. Nawet z najlepszym przyjacielem człowieka coś tu jest nie tak. Nie wierzycie? Uwierzycie.
Eerie, Indiana. Występują.
Gdy się weźmie pod uwagę rozmiary wszechświata, można uwierzyć praktycznie we wszystko. Tam, gdzie mieszkam, jest to jeszcze łatwiejsze. Dlatego, kiedy w mieście zjawił się profesor Nigel Zirkorn ze swoim objazdowym muzeum parawiarygodności, ja i Simon zjawiliśmy się tam pierwsi.
Prosimy, zapraszamy do środka, prosimy bardzo, prosimy do środka.
Hej, co się stało?
Prosimy, bardzo prosimy.
A, przykro mi. Sprawa urzędowa.
Proszę bardzo.
O co chodzi?
Trochę grzeczniej, to pan burmistrz.
Ma pan bilet?
A, cześć, Eddie.
Proszę pojedynczo. Uwaga, proszę bardzo. Proszę pojedynczo.
To naprawdę wielki dzień.
Trafiliśmy z Simonem do właściwego miejsca.
Uwaga, proszę bardzo.
Profesor Zirkorn był uczonym, badaczem i największym na świecie ekspertem od spraw niesamowitych, czyli czegoś, o czym i my mieliśmy coś do powiedzenia.
Bardzo prosimy.
Niezwykłe.
Niesamowite.
To El Gordo, dwugłowy stwór z półwyspu Yucatan.
Robi większe wrażenie niż ta nasza mysz w butelce.
Odkryty w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, El Gordo zjadał w ciągu doby tyle mięsa, ile spożywała ludność małego miasteczka przez tydzień.
Niewiarygodne.
Masz rację.
Uwielbiam naukę.
No, to niezupełnie jest nauka.
Jakby nie patrzeć, to muzeum wywołało sporo zamieszania w Eerie. I to bez zezwolenia.
Patrz, jaki wyraźny. Widać prawie każdy szczegół.
Jak on to robi? Nasze zawsze są niewyraźne.
I dlatego jest najlepszy.
To miło spotkać kogoś, kto w młodym wieku docenia wiedzę. Pozwólcie, że się wam przedstawię. Jestem profesor...
Nigel Zirkorn. Wiemy. Jestem, y, jestem Marshall Teller, a to jest Simon Holmes.
Czy mogę prosić o autograf?
Naturalnie. Chłopcy, interesują was kwestie parawiarygodne?
Przepraszam, przepraszam. Chciałbym zamienić dwa słowa z panem profesorem.
Wszystko w swoim czasie, panie burmistrzu. Najpierw muszę złożyć ważne oświadczenie.
<clears throat> A oto światowy specjalista w dziedzinie parawiarygodności. Badacz, uczony, niedawny gość programu Dziś na ekranie, profesor Nigel Zirkorn.
Super!
Mieszkańcy Eerie, panie burmistrzu, niech mi wolno będzie wam pogratulować odwagi w odkrywaniu tajemnic świata poprzez odwiedziny mojego skromnego muzeum. Otwierając nasze umysły, wiele możemy zobaczyć, a w jeszcze więcej uwierzyć. W moim nieustannym poszukiwaniu prawdy odkryłem, że niebawem na orbitę ziemską wejdzie pewien latający obiekt. Moi koledzy z NASA zapewnili mnie, że nie jest on ani amerykańskiego, ani rosyjskiego pochodzenia. A więc nasuwa się tu tylko jedna możliwość.
Statek z innej planety.
Statek z innej planety.
Właśnie! Pochodzenie jego stanowi zagadkę. Nie ma jednak wątpliwości co do celu jego podróży. Według moich obliczeń, mniej więcej w ciągu dwudziestu czterech godzin ten obiekt winien wylądować o tutaj, w Eerie, w stanie Indiana.
W końcu pojawił się ktoś, komu mogłem uwierzyć. Co jednak ważniejsze, on mógł uwierzyć mnie.
Niezidentyfikowany obiekt na trzeciej.
Samolot.
A jeśli on nas nie traktuje poważnie?
Nie, nie przypuszczam. Jeżeli się przekona, jak wykonujemy pracę, to nas doceni.
Racja.
Trzeba działać fachowo.
Słusznie. Fachowo. Ale lepiej ty z nim porozmawiaj.
To powinno przemówić za nas.
Trop Yeti.
Profesor napisał na ten temat dwie książki. A to nasz odlew. ósmego marca dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Podwórko państwa Funk. Może nareszcie ktoś nas zrozumie. Profesor Zirkorn pomoże nam ujawnić prawdę o Eerie. Nie byłem pewny, czy badacz i uczony tej klasy będzie miał dla nas czas, ale musieliśmy spróbować. Musieliśmy spróbować, bo po raz pierwszy miałem okazję spotkać kogoś, kto zrozumie, że Eerie nie jest zwyczajnym miejscem. Simon!
Przepraszam.
Uważaj!
Denerwuję się.
Pamiętaj, fachowość.
Jak to wygląda?
Nie martw się, spodoba ci się. To moje największe dzieło.
Załatwimy ich pięknie, mhm. Prawda? <laughs> A więc spójrz.
Przepraszam, panie profesorze.
Claude, idź już i żebyś niczego nie zepsuł. I co, panowie? To miło, żeście do mnie zajrzeli.
No, oczywiście nie jesteśmy naukowcami, ale chcemy z panem o czymś porozmawiać. Co pan na to? Kto mógł przypuszczać, że będzie dla nas taki uprzejmy? Człowiek, który wytropił Yeti, który jadał z pigmejami i schwytał El Gordo. Sam profesor Zirkorn. Przyjął nas niezwykle łaskawie.
I dlatego Eerie jest jednym z najdziwniejszych miejsc na świecie. Jesteśmy o tym przekonani.
Jak zapewne wiecie, konieczne są dowody, dowody i jeszcze raz mocne dowody.
Byłem pewny, że pan to powie. Tutaj jest odcisk stopy Yeti. Simon, pokaż.
Był tutaj w Eerie?
Tak! I pańskie prace pomogły nam w identyfikacji. To bardzo wyraźny odlew lewej stopy.
W tym pudle jest pełno gruzu.
Popękał. Ale wyglądał tak, jak pan to opisał.
Słucham. Jest jakiś problem?
Niestety tak.
Czekaj chwileczkę. Problem w tym, że to muzeum zajęło bezprawnie powierzchnię należącą do miasta, a więc do nas.
Muzeum.
<laughs> Panie sierżancie, proszę przeczytać.
Przekroczenie przepisu cztery dwa siedem siedem. Wyciek z miski olejowej. Przekroczenie paragrafu P D sześćdziesiąt dziewięć Kodeksu Cywilnego. Wystawienie w miejscu publicznym telewizyjnej anteny satelitarnej. Przekroczenie przepisów kodeksu drogowego.
Hmm. Można to ciągnąć w nieskończoność. <laughs> Ale do rzeczy. Nie lubimy tu takich gości. Szczególnie takich, którzy kręcą się u nas po okolicy bez pozwolenia.
Chcę panu coś powiedzieć na temat Eerie, panie profesorze. Hmm, czy pan wie, że w tej okolicy ludzie są niezwykle łatwowierni? Czy pan to rozumie?
Daj spokój, ja to załatwię. Chodzi o to, że Eerie jest skromnym amerykańskim miastem i takim ma pozostać. Nadzwyczajne zebranie Izby Handlowej zdecydowało, że ma pan zabrać stąd to swoje, jakie pan nazywa...
Moje... moje muzeum.
E, jak pan chce. Nieważne. Jeśli do wieczora nie zabierze się pan stąd z tym wszystkim...
Zostanie pan stąd usunięty i zapłaci pan mandat.
Hmm? Do zobaczenia w następnym wcieleniu, profesorku!
O ludzie małej wiary.
Jest mi bardzo przykro.
Tak to jest, synu. To mały światek ludzi o ciasnych umysłach i do tego ślepych. Chętnie bym z wami porozmawiał, ale niestety muszę ruszać.
Wyjeżdża pan?
Słyszałeś, co powiedzieli?
Chwileczkę!
Jest dla pana miejsce.
Mąż nie będzie miał nic przeciwko temu, że zaparkował pan przed naszym domem. To piękny e, pojazd.
<laughs> Niepotrzebnie się pani fatyguje.
Edgar na pewno zaraz wróci.
Jeszcze niczego nie zaobserwowaliśmy.
W porządku.
<laughs> Prawdziwy z pana bohater, profesorze.
O nie, nie, skąd, proszę pani? Jestem tylko przedsiębiorcą i naukowcem, a nie bohaterem.
Dla naszych chłopców pan i pewien zapaśnik, a, a Hulk Hogan jesteście bohaterami.
No cóż, Marshall to świetny młody człowiek i muszę powiedzieć, naprawdę dobrze wychowany.
Będzie pan miał o czym porozmawiać z mężem, on też jest naukowcem.
O, naprawdę?
Co u licha? Co u licha ta objazdowa kolekcja niebotycznych bzdur robi przed moim domem? Profesor Zirkorn, witam.
Ja też.
Chyba zjem na dworze.
Miło urządziliście się tutaj.
Mamo, jesteśmy głodni.
Rozumiem, kochanie.
Co na kolację?
Kosmiczne kluski w sosie na rozkaz.
Aha, spaghetti. Jedz, Simon, ja będę obserwować.
Uwielbiam spaghetti. Bardzo pani dziękuję.
Nie ma za co, na zdrowie.
Mamo?
Co, kochanie?
Jak tam tata i profesor zgadzają się?
No, świetnie. Świetnie.
E, badanie produktów?
Mhm, tak.
Edgar od niedawna właśnie projektuje urządzenia do przetwarzania żywności. Na czym to polega?
Staramy się bardzo poważnie zwiększyć prędkość. Myślę, że nie bardzo da się to opisać. To nie takie atrakcyjne jak...
Nie, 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 mam jak najgłębszy szacunek dla pańskiej pracy.
A Marshall o niczym innym nie mówi, jak o tym U F O. To fantastyczne.
Prawdopodobieństwo trafienia obcego ciała w Ziemię jest jak jeden do stu tysięcy. Więc jak to wyliczyć?
No więc, Cindy...
Profesorze, w Eerie z pewnością żadne U F O nie wyląduje. <laughs> I, I nie widzę niczego mądrego w tym, że chłopcy marnują czas wieczorem siedząc na dworze. Tak się składa, że mam jakie takie pojęcie o mechanice orbitalnej i...
Edgar, proszę.
Wybacz, kochanie, ale chciałbym dokończyć. Do pańskiej wiadomości. Profesorze Zirkorn, studiowałem najpierw w Instytucie Smithsona, a potem na Uniwersytecie w Syracuse. Napisałem pracę dyplomową z archeologii, a następnie...
Co tam jest? Pan profesor?
Jest!
Profesorze!
Potem dalsze studia w Instytucie M I T, gdzie moja praca pod tytułem Materia, co to takiego, otrzymała doskonałe recenzje.
Profesorze, tato! Obiekt wylądował, chodźcie prędko!
Chodźcie, wiemy gdzie!
Idziemy.
Prędzej!
Tędy!
O nie, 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 nie. Moje doświadczenie mi mówi, że trochę bardziej na północny zachód.
Nie, nie, to tutaj!
Naprawdę?
Chodźcie!
Tędy, tędy!
Idę, idę.
A więc jednak był. Stał przed nami tuż, tuż. Profesor Simon i ja byliśmy przyzwyczajeni do spraw niewiarygodnych. To oczywiste.
Robi większe wrażenie niż przypuszczałem.
Ale dla Cindy, mamy i taty to było coś naprawdę niesamowitego. Wylądowanie niezidentyfikowanego obiektu kosmicznego było największym wydarzeniem w historii Eerie. Niespodziewanie wszyscy uwierzyli. Każdy przeżywał swoje chwile sławy. Dosłownie każdy.
Jeszcze za wcześnie na ostateczne wnioski, ale to może zmienić spojrzenie na przeszłość, przyszłość i teraźniejszość.
To tylko wierzchołek góry lodowej. Trudno uwierzyć w to, co się tutaj dzieje, w naszych stronach. Na przykład...
Można powiedzieć, że my wszyscy w Eerie czujemy, że już do nas należy ta dziwna i niesamowita rzecz.
Na koszulce jest napisane: byłem w Eerie i widziałem obiekt kosmiczny.
Kto wie, może to nasz pierwszy kontakt z jakąś inną cywilizacją. Nie sądzisz, kochanie?
Bez komentarza.
<laughs>
O co tyle krzyku? To tylko taka kapsuła do podróżowania w czasie pochodząca z innej galaktyki. My, mieszkańcy Eerie, zdecydowanie chodzimy po ziemi. Tutaj, wokół nas, nigdy nie dzieją się żadne niesamowite sprawy. W tej sytuacji nasza oferta wydaje się więcej niż korzystna.
O, bardzo mi schlebia wasza świetna oferta, ale niestety ten obiekt nie jest na sprzedaż za żadną cenę.
Jeżeli coś takiego zostanie u nas na stałe, tu, w Eerie, może być z tego niezła forsa.
A? Może zastanowimy się jeszcze. Uatrakcyjnimy ofertę.
Milion.
Chodź.
O co chodzi, tato?
Niestety jest kłopot.
Wiem, nie lubisz profesora.
No, nie chodzi o to, że go nie lubię. Nie chcę, żebyś ty się rozczarował. Pamiętam, jaki byłeś zmartwiony, kiedy się dowiedziałeś, że nie ma świętego Mikołaja. Czekałeś całą noc z aparatem fotograficznym, żeby mi udowodnić, że się mylę. A kiedy on się nie zjawił, nie chciałeś przyjąć prezentów. O, oczywiście chętnie bawiłem się twoim pociągiem, ale...
Tato, on się pojawił.
E...
Tylko aparat był zepsuty. Zresztą nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja widziałem, jak to spadło. Widziałem i znalazłem. To, że to się nie stało w twojej pracowni, to nie dowód, że to nieprawda.
Marshall, ten facet to hochsztapler. Wszystko, dokładnie wszystko, co jest w tym muzeum, to lipa. Nawet nazwisko ma fałszywe.
Nieprawda! Udowodnię ci, że to nieprawda.
Ma, ma Marshall! Zaczekaj! Niestety to mi nie wyszło.
Marshall, to mi się nie podoba. Czego my szukamy?
Tak naprawdę też mi się to nie podobało i właściwie nie wiedziałem, czego szukamy. Ale musiałem coś udowodnić mojemu tacie i samemu sobie. Zagwiżdż, jeżeli coś usłyszysz.
Yeti?
A? O nie.
Co to jest? O, tam!
Pudełka po ciastkach. Tak się robi odciski stóp Yeti. Niestety. Tata miał rację. Fałszywe identyfikatory.
Wolałem wierzyć, że to wszystko było prawdziwe.
Simon był bardzo powściągliwy. Im więcej szukaliśmy, tym mniej zostawało z profesora Zirkorna. Operacja Niezidentyfikowany obiekt kosmiczny.
Trzeba to poważnie rozważyć.
Nie zdziwiło mnie to, że niektórzy chcieli wyłudzić obiekt kosmiczny od profesora i użyć go do własnych celów.
Dwa. Mm. <laughs> Trudno się z panem targować, profesorze. A więc w imieniu naszego handlowego konsorcjum mamy przyjemność złożyć panu ostateczną ofertę. Dwa miliony dolarów. Za przejęcie na własność tego obiektu.
No to zgoda.
Brawo, nareszcie jesteśmy u celu.
Chwileczkę!
Brawo, udało się.
Przepraszam.
Ej, tu się załatwia interesy.
No co, Marshall?
To bójda, a to oszust.
O czym ty mówisz?
Wszystko jest tutaj.
Ale to... to są moje osobiste dokumenty.
Ba, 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 ba. A, a. Operacja Obiekt Kosmiczny uda się najlepiej w odizolowanym od świata miasteczku z nieskutecznym samorządem i chciwym, despotycznym burmistrzem.
On ucieka!
Nie pozwólcie mu uciec!
Spokojnie!
Jak się czujesz, Marshall?
Kiepsko.
Tak. Znam to uczucie. Parę razy w życiu czułem się tak samo.
To tak jak ze świętym Mikołajem, kiedy się dowiedziałem, że go nie ma.
Oho.
Tylko gorzej. Bo nigdy nie chciałem być taki jak ten Mikołaj i jeździć reniferami po całym świecie. Za to chciałem być kimś takim jak profesor Zirkorn.
Wiesz, czasem się tak wydaje, że w życiu masz tylko jedną rzecz, dla której warto żyć. Ha. Wiedz jednak, że jest coś, na co zawsze możesz liczyć i co nigdy się nie zmieni. To to, że twoi rodzice cię kochają.
Cześć, Edgar. Marshall, chciałem to wyrzucić na śmietnik. Co ty na to?
Daj.
Może ci się przyda.
Hm. Chociaż to nieprawdziwy obiekt, może dołączyć to do naszych zbiorów.
Też już o tym myślałem. Psst. Co pan tu robi?
Jesteś, jesteś fajny dzieciak, więc winien ci jestem wyjaśnienie. Mógłbym się skarżyć na wysokie koszty, na różne opłaty, na te wszystkie obciążenia, lecz rzecz w tym, że mogłem, że mogłem raz zgarnąć wielką forsę i wreszcie się wycofać. Mam już dość udawania wspaniałego profesora Zirkorna. Chcę znów wrócić do nazwiska Phil Zirkonowic.
Ale ludzie pana podziwiają. Wierzą, że to wszystko prawda.
Ludzie wierzą w to, co chcą, ale to wszystko nie istnieje. Ani żadne U F O, ani człowiek śniegu.
Co pan mówi? Istnieje.
E, a to jest Claude. Coś z nim jest nie w porządku.
Cześć. A to co takiego?
To niby ten obiekt.
To nie ten, który ja przygotowałem. Mój był bardziej realistyczny. Ten wcale nie miga jak tamten.
To co to jest?
No właśnie, skąd się to wzięło? O!
Musi być jakieś logiczne wytłumaczenie tego zjawiska. Choć trudno w to uwierzyć.
Prawdziwe U F O! Wygląda trochę jak jasna plamka na ciemnym tle.
Hmm, a jednak to dowód. Nasze zdjęcie U F O wyglądało jak wszystkie takie zdjęcia. Mogło przedstawiać cokolwiek, ale dla mnie i dla Simona było symbolem czegoś ważnego. Pozwalało dalej wierzyć w to, co niewiarygodne.
Wersja polska Masterfilm. Reżyser Ilona Kuśmierska. Dialogi Jan Moss. Dźwięk Monika Jabłkowska. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownik produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Jacek Wolszczak, Jakub Truszczyński, Janusz Bukowski, Elżbieta Jędrzejewska, Artur Kaczmarski, Monika Wierzbicka, Ryszard Olesiński, Mirosław Wieprzewski, Cezary Nowak i inni.